Wy jako dzieci, wasi rodzice, wasi dziadkowie mogli głosować za tym, żeby gmina Supraśl przekazała środki właśnie na ten cel. A to wcale nie jest tak łatwe, żeby taki obiekt powstał, bo zawsze są tacy, którzy mówią, a po co, a są inne potrzeby, ale mieszkańcy dokonali wyboru, wy dokonaliście wyboru. I muszę powiedzieć, że poprzez budżet obywatelski w naszej gminie uczymy się demokracji. Bardzo wam za to gratuluję. Gratuluję inicjatorkom, pani Monice Suszczyńskiej, przewodniczącej Rady Miejskiej, pani Krystynie Woronko i pani Małgorzacie Borowej, bo to te panie zgłosiły na wasz wniosek, drogie dzieci, zgłosiły ten projekt do budżetu obywatelskiego. Cieszę się, że dzisiaj mamy taki piękny dzień, gdzie otwieramy takie centrum rekreacji dla naszej młodzieży. Nie tylko dla Sobolewa, ale i dla Grabówki, dla Henrykowa, dla Zaścianek, może nawet i Sowlan, bo myślę, że tutaj są dzieci ze wszystkich tych miejscowości, prawda? I się integrujecie tutaj. I życzę wam, abyście szczęśliwie z tego obiektu korzystali.
Bardzo się cieszę, że tutaj za mną stoją dzieci, które ze mną wtedy rozmawiały, które przekazały mi swoje marzenia. Te marzenia stały się również moimi marzeniami i moich koleżanek. Marzenia się spełniają, prawda? Tak. <laughs> I warto w to wierzyć. Bardzo się cieszę, że już takie małe dzieci mogą dzisiaj doświadczyć właśnie realizacji celów, które wydawały się nie do osiągnięcia. Ja tylko przypomnę, że ten projekt był bardzo duży, obejmował trzy miejscowości. Dzisiaj to jest punkt kulminacyjny, to jest ostatni element, natomiast w skład tego projektu wchodziły cztery siłownie, dwa place zabaw, trzy parkingi, również ten tutaj, na którym jesteśmy w tej chwili, boisko w Henrykowie i właśnie ten zespół skatepark i pumptruck. Wszystkie te elementy były oddawane do użytkowania przez półtora roku ostatnie po kolei. Dzisiaj mamy ten ostatni element. To jest takie dziecko, które rodzi się w bólach, bo naprawdę trzeba było wiele samozaparcia takiego, żeby doprowadzić do realizacji, bo wykonawcy szukaliśmy w trzech. Dopiero za czwartym przetargiem udało się wyłonić wykonawcę. Także radość przeogromna.
Cieszę się łącznie z koleżankami.
Może najmłodsze dziecko damy, co? Najmłodszemu.
Damek! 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 Damek!
To co? Do końca, co? Tnij do końca. Tnij, tnij, tnij. O, jeszcze. O!
Wielkie brawa! Uważamy obiekt za otwarty.